Sobota 17 kwietnia, Anna Romanów, podsumowanie tygodnia. Ostatni tydzień minął pod znakiem żałoby narodowej spowodowanej katastrofą lotniczą w Smoleńsku, w wyniku której zginął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Lech Kaczyński wraz z małżonką oraz pozostali uczestnicy delegacji. Poniedziałek. W południe na Starym Rynku w Bydgoszczy hołd tragicznie zmarłym oddali uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego w Bydgoszczy. Kilka godzin później ofiary katastrofy uczcili także członkowie Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którzy szczególnie wspominali Izabelę Jarugę-Nowacką, Jolantę Szymenk-Deresz i wicemarszałka Sejmu Jerzego Szmajdzińskiego. Wtorek. O godzinie 10:30 z kościoła Świętych Polskich Braci Męczenników wyruszył Marsz Pamięci, który w południe dotarł na Stary Rynek, gdzie uczczono ofiary zbrodni katyńskiej oraz tych, którzy zginęli w katastrofie lotniczej. Poległym w Katyniu poświęcona była także uroczystość zorganizowana późnym popołudniem pod pomnikiem Walki i Męczeństwa, gdzie modlono się za zamordowanych przed 70 laty oficerów oraz za pasażerów lotu TU-154. Wśród osób zaproszonych na uroczystość był świętej pamięci minister Andrzej Przewoźnik i szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego Aleksander Szczygło.
Którym jest napisane w hołdzie ofiarom faszyzmu, ale wszyscy bydgoszczanie od momentu wystawienia tego pomnika wiedzą, że jest to pomnik walki i męczeństwa narodu polskiego. Tu w Bydgoszczy, na tym rynku, ale też tam w Katyniu.
Środa. W ratuszu odbyła się żałobna sesja Rady Miasta, na której radni zdecydowali o nazwaniu mostu na przedłużeniu ulicy Ognińskiego imieniem Lecha Kaczyńskiego. Cześć ich pamięci.